No mecz bez historii. Mało emocji. Nie przypominam sobie, żeby któryś z zespołów miał jakąś taką sytuację, którą mógł zamienić na pewno na bramkę. No my potrzebujemy przede wszystkim więcej jakości, jeśli chcemy takie mecze wygrywać. Potrzebujemy, chłopaki, więcej dobrej piłki, którą potraficie grać, którą potrzebujemy, żeby ta, takie mecze wygrywać i zdobywać trzy punkty. Dziękuję.
Obiektywnie myślę, że tak, że nie ma co się oszukiwać. To był typowy pierwszoligowy mecz na przeciętnym bardzo poziomie, w którym praktycznie nie było sytuacji, ale zgadza się, tutaj nasz zawodnik debiutujący zresztą wychowanek Stomil Olsztyn Hubert Szramka miał taką sytuację. Nie mam do niego oczywiście pretensji, bo to jest młody zawodnik, ale szkoda, bo być może jeżeli oddałby uderzenie do bramki, byśmy ten mecz wygrali jeden do zera, ale obiektywnie chyba trzeba powiedzieć, że wynik zero do zera jest wynikiem sprawiedliwym. Ja chciałbym podziękować kibicom za wsparcie, bo, bo naprawdę ciężko to się oglądało, ale po naszej drużynie zdecydowanie było widać, że odczuliśmy trudy spotkania z Sandecją, które było w bardzo trudnych warunkach atmosferycznych i na bardzo ciężkim boisku, a że mamy w drużynie kilku zawodników, którzy są po prostu z jakimiś tam zaległościami i było to dzisiaj po prostu widać. Całe szczęście, że przy tej przeciętnej grze tego meczu nie przegraliśmy, ale tak jak mówię, szkoda, bo, bo liczyliśmy zdecydowanie na więcej. Było to spotkanie u siebie. Za tydzień gramy z Resovią Rzeszów i mam nadzieję, że nadrobimy to, co tutaj straciliśmy.
Grzegorz Kuświk zagrał dwanaście trzynaście minut. Widać było jakość, widać było, że może fizycznie jeszcze nie jest przygotowany, ale przyjęcie piłki, zastawienie, e, cwaniactwo boiskowe to będzie duże wzmocnienie, jeżeli ten zawodnik dojdzie do normalnej formy.
Po to Grześka właśnie ściągnęliśmy, żeby, żeby tym się wyróżniał. Wiemy również, że to jest zawodnik, który trenował ostatnio indywidualnie i potrzebował mu czasu na dojście do optymalnej formy, ale pojedynczymi zagraniami już było widać dużą jakość i, i liczymy na to, że mimo tego, że są te zaległości, jednym zagraniem będzie w stanie rozstrzygnąć losy spotkania. Natomiast to był dzisiaj mecz po jednym treningu, także tak naprawdę nie zna zespołu, będzie dopiero się aklimatyzował i z nami potrenuje przez cały tydzień, ale niewątpliwie to będzie nasze wzmocnienie.
Kilku zawodników dojdzie po kontuzji i ten skład będzie silniejszy i liczymy, że trochę więcej jakości będzie już może za tydzień.
Tak, będzie więcej jakości, będzie przede wszystkim większa rywalizacja, bo w ostatnich spotkaniach musieliśmy dokonywać zmian typ, zawodników typowo defensywnych, którzy niekoniecznie grali na tych pozycjach, na które wchodzili na boisko. Dlatego liczymy na to, myślę, że właśnie w przyszłym tygodniu już się to unormuje, wróci do po kontuzji sam Van Huffel, Hubert, Hubert Sadowski, tak jak wspomniany wcześniej Grzesiek Kuświk, również im więcej czasu, tym, tym lepiej dla niego. Także powiedziałem to już wcześniej, ta drużyna zdecydowanie potrzebuje czasu po to, żeby ten skład w końcu się ustabilizował, żeby wszyscy byli zdrowi, żebyśmy potrenowali w jednej wielkiej grupie pod względem motorycznym i taktycznym.
Dziękuję bardzo.